Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Dziś ostatni odcinek z majowej dolnośląskiej serii i na koniec Pogórze oraz Góry Kaczawskie, które odwiedziliśmy w drodze powrotnej do Poznania. Naszą trasę rozpoczęliśmy od szlaku na wzgórze Okole, które położone jest na północ od Jeleniej Góry i jest bramą do krainy wygasłych wulkanów. Tak, Okole onegdaj miliony lat temu również nim było, a ślady jego działalności można zobaczyć w czasie trasy na szczyt, pod nogami wypatrując charakterystycznych skał. W dwa tysiące osiemnastym roku postawiono nową altanę, obecnie nieco zapuszczoną, niestety, oraz platformę widokową, mogłaby być nieco wyższa, z której rozpościera się malowniczy widok na najwyższe pasmo Sudetów oraz położoną najbliżej Łysą Górę, na której znajduje się ośrodek narciarski.
W tle Karkonosze. Jak widzicie, pięknie pasmo się tutaj pokazuje tak naprawdę. Mieliśmy dzisiaj również być w Karkonoszach, ale ze względu na zmieniające się warunki stwierdziłem, że w Karkonosze trzeba jeszcze wrócić kiedyś na dłużej, bo mam kilka szlaków do zrobienia, które chciałbym na pewno przejść. Tak więc dzisiaj Góry Kaczawskie. No i jesteśmy w obecnej chwili na Okolu, prawdopodobnie najwyższym szczycie Gór Kaczawskich. E, uznaje się, że jeszcze do tego jest Kopiec, chyba Góra Folwarczna. One wszystkie mniej więcej są zbliżone wysokościowo, ale właśnie według najnowszych pomiarów to właśnie Okole, na którym się obecnie znajdujemy, jest najwyższym wzniesieniem Gór Kaczawskich, po których dzisiejszy odcinek, z których dzisiejszy odcinek właśnie będzie miał tutaj miejsce. I tak naprawdę tutaj za, za tą górą już jest cała Kotlina Jeleniogórska. Gdyby nie ta góra, to fajnie byłoby widać naprawdę Jelenią Górę, ale dzięki temu przynajmniej całe pasmo Karkonoszy, które można przyznać, że naprawdę wygląda majestatycznie.
Zaledwie parę kilometrów dalej, w Sokołowcu, znajduje się urokliwie położona winnica Agat. Miejsce, gdzie zarówno kupicie wino, jak i spędzicie noc, gdyż winnica prowadzona jest w formie agroturystyki. Miejsce to przynależy do dolnośląskiego szlaku piwa i wina.
Góry Kaczawskie również zamiennie nazywane są krainą wygasłych wulkanów. No i faktycznie jest to, można powiedzieć, polski taki teren znany z tego, że kiedyś tu przed miliony, milionami lat właśnie były wulkany. Z tyłu za mną, ogólnie jesteśmy na terenie winnicy Agat. Jest ona tutaj pięknie położona w Sokołowcu. Jak dobrze pamiętam nazwę, Sokołowiec? Sokołowiec, dokładnie. Pięknie położona winnica właśnie na delikatnych zboczach schodzących w dół. Na dole winnica, gdzie można również sobie kupić wino, co również uczyniliśmy. A z tyłu za mną charakterystyczny szczyt Ostrzyca Proboszczowicka, zwana powszechnie przez wszystkich tak naprawdę polską Fujiyamą, co ja również odnotuję i powiem. Tak więc tutaj nic dziwnego, że faktycznie położone są winnice, gdyż na tych terenach bardzo fajnie się uprawia winorośla. Delikatne wzgórza, do tego właśnie gleba powulkaniczna, także jak najbardziej urodzajna. A dla nas to tak naprawdę w tym roku już druga kraina wygasłych wulkanów, którą zaliczamy, bo zaledwie miesiąc temu byliśmy w czeskiej krainie niedaleko Ústí nad Łabą.
Będąc w pobliżu Sędziszowej, postanowiliśmy przyjechać tutaj ponownie. Byliśmy w tym miejscu dwa lata wcześniej, ale dwa powody skłoniły nas do powrotu tutaj. Pierwszy to Młyn Wielisław, czyli restauracja i agroturystyka. W pamięci został nam jedzony tutaj obiad i jak się okazało, pamięć mamy dobrą. Pierogi to pierwsza pierogowa ekstraklasa. Drugi powód to ciekawa powulkaniczna pamiątka, a konkretnie położone po sąsiedzku organy wielisławskie. W dziewiętnastym wieku znajdował się tutaj kamieniołom, który przez swoją działalność odsłonił część komina wulkanicznego i charakterystyczną dla niego słupową budowę skał. Będąc dwa lata wcześniej w okolicy, odwiedziliśmy jeszcze kilka ciekawych miejsc, o których teraz parę słów. Pierwszy z nich to wieża widokowa Gozno, położona po drugiej stronie Sędziszowej. Po wdrapaniu się na szczyt zobaczycie piękną panoramę na całe Kaczawy oraz inne sudeckie górskie pasma. Drugi punkt to zamek Wleń Lenno. Żałuję, że nie udało się dotrzeć nam tam ponownie, bo widokowo jest to jeden z ładniej umiejscowionych zamków na Dolnym Śląsku. Moim zdaniem obowiązkowy punkt do zobaczenia w okolicy. U podnóża góry położone jest miasteczko Wleń, które otoczone z trzech stron jest przez rzekę Bóbr, która to zaledwie kilkanaście kilometrów wcześniej tworzy jezioro Pilchowickie na Zaporze, czyli trzecim punkcie z wycieczki sprzed dwóch lat.
Czwarty i ostatni punkt w okolicy to Szwajcaria Lwówecka, czyli mini skalne miasta lub mini góry stołowe, bo właśnie poza nimi jest to największe miejsce tego typu w Sudetach. Wysokość skał dochodzi do trzydziestu metrów, a wokół nich poprowadzony jest szlak, który warto przejść. Ciekawa atrakcja, nie wymagająca wielkiego wysiłku.
Tuż za Sędziszową, w której przed chwilą byliśmy, w której są organy wielisławskie, które też widzieliście, jest miejscowość malutka, wioseczka, tak naprawdę Nowy Kościół się nazywa. I za nowym tym kościołem właśnie wybudowanym jest dalej, są ruiny późnogotyckiego kościoła, chyba z siedemnastego albo siedemnastego wieku. Bardzo klimatyczne ruiny, zresztą zobaczcie sami. Wieża jest zabezpieczona i również jest udostępniona do zwiedzania. Można sobie wejść na samą górę, po drewnianych schodkach odnowionych wlecieć i zobaczyć faktycznie, jak wygląda najbliższa okolica. A sama wieża naprawdę jest imponująca, naprawdę jest całkiem wysoka, wysoka. I jesteśmy na poziomie, gdzie jest do zwiedzania, a sami spójrzcie, ile jeszcze jest w górę. Warto jeszcze dodać, że wieża jest udostępniona do zwiedzania w sezonie od godziny dziesiątej do osiemnastej, a, a poza sezonem chyba od dziesiątej do szesnastej albo dwunastej do szesnastej. No generalnie jakoś tak, lepiej sprawdźcie sobie. Góry Kaczawskie oraz Pogórze Kaczawskie, w którym obecnie się znajdujemy, wydają mi się być znakomitym miejscem dla wszystkich osób, które uwielbiają łapać generalnie zdjęcia, takie kadry na chyba długich ogniskowych, jak dobrze pamiętam to się nazywa, czyli generalnie na fajnym zoomie faktycznie, gdyż tutaj obecnie te wzgórza są takie delikatne, są duże zróżnicowanie, jeżeli chodzi o, o wysokość, o, o odległość, można naprawdę sporo zobaczyć, co jest dalej. I dzięki temu, czy też do tego jeszcze kręte drogi, ładne pola, rzepak teraz wiosną czy jesienią, potem kolorowe, kolorowe pola i liście, to wydaje mi się naprawdę idealny plener dla osób, które lubią właśnie taką aktywność.
Ostatnim punktem, jaki mieliśmy do zobaczenia tego dnia, był zamek Grodziec, umiejscowiony w północnej części Pogórza Kaczawskiego, na charakterystycznym powulkanicznym wyniesieniu o wysokości trzystu osiemdziesięciu metrów nad poziomem morza. Pierwsze wzmianki o zamku na wzgórzu pochodzą z tysiąc sto pięćdziesiątego piątego roku i był to początek jego burzliwych losów. W czasie wojen husyckich został zdobyty, splądrowany i spalony. Jednak w tysiąc czterysta siedemdziesiątym roku został odbudowany i to właśnie z tego czasu pochodzi układ przestrzenny budowli. Następne wieki również nie są spokojne. Wojna trzydziestoletnia, wojny między Prusami i Austrią, wojny napoleońskie w końcu. Względny spokój nastaje dopiero w dziewiętnastym wieku i trwa do końca drugiej wojny światowej, gdy zostaje zniszczony przez Armię Czerwoną. Prace porządkowe na zamku rozpoczęto dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Obecnie na zamku dzieje się dużo wydarzeń kulturalnych i muzycznych. Moim zdaniem warto wejść i zobaczyć jego wnętrza, choć uprzedzam, że bilet kosztuje aż dwadzieścia osiem złotych, co wydaje się być zdecydowanie za dużo. I to koniec naszej majowej wyprawy na Dolny Śląsk. Zachęcam Was do zobaczenia trzech odcinków z tej serii i do sprawdzenia innych podróżniczych filmów na kanale. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie suba i śledźcie mnie na Instagramie. Bezpośredni kod Q R będzie na końcu filmu. Do zobaczenia w trasie. Hej!